Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak przedmioty i otoczenie wokół ciebie mogą głęboko wpływać na twój sukces i dobrostan? Teraz wyobraź sobie moc umieszczenia zaledwie trzech prostych przedmiotów pod swoim łóżkiem, aktywując energię zdolne przyciągnąć bogactwo, harmonię i dobrobyt do twojego życia w niemal magiczny sposób. Brzmi niesamowicie, prawda? W dzisiejszym wideo odkryjemy trzy starożytne techniki buddyzmu, które stosowane prawidłowo uwalniają transformujące energię. Te tysiącletnie praktyki, przekazywane przez pokolenia, mają potencjał zrewolucjonizować nie tylko twoje życie finansowe, ale także rozwój osobisty. Teraz masz szansę odblokować niewyobrażalną moc, aby manifestować obfitość i równowagę. Zanim zagłębimy się w te starożytne tajemnice, zachęcam Cię do subskrybowania naszego kanału i zostawienia polubienia pod tym wideo. Dzielenie się tą wiedzą z bliskimi to także sposób, by stać się częścią społeczności, która skupia się na życiu z intencją i przyciąganiu obfitych błogosławieństw, jakie wszechświat dla nas ma. Rozpowszechnianie mądrości to potężny sposób na amplifikację pozytywnych energii wokół ciebie. Teraz przejdźmy do pierwszego sekretu. Pieniądz jako forma energii. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że pieniądze to coś więcej niż banknoty i monety? W rzeczywistości jest to siła energetyczna, wibracja, która przenika wszechświat, zawsze w ruchu, oddziałując ze wszystkim, co istnieje. Jak więc dostroić swoje życie, aby ta energia mogła naturalnie i bez wysiłku płynąć do ciebie? W naukach buddyzmu zrozumienie energii i prawa karmy jest kluczowe do uchwycenia tego nurtu obfitości. W trakcie tego wideo dowiesz się, jak dostroić swoją wewnętrzną wibrację do częstotliwości dobrobytu. Każdy aspekt twojego życia, od emocji po cele, które pragniesz osiągnąć, działa w unikalnym zakresie wibracyjnym. Umiejętność dostrojenia tej częstotliwości to pierwszy krok, aby bogactwo mogło płynąć do twojego życia w stały i potężny sposób. Kontynuuj oglądanie, ponieważ jesteś na progu odkrycia prostych praktyk, które mogą całkowicie zmienić twoją relację z pieniędzmi i sukcesem. Wszechświat odpowiada na twoją energię, a gdy nauczysz się wibrować w tej samej częstotliwości co obfitość, zaczyna się ona manifestować we wszystkich aspektach twojego życia. Nikola Tesla, jeden z najbłyskotliwszych umysłów w historii ludzkości, powiedział kiedyś: jeśli chcesz odkryć sekrety wszechświata, myśl w kategoriach energii, częstotliwości i wibracji. Ta mądrość wykracza poza materialny świat, który widzimy. Penetruje najgłębsze aspekty życia, w tym sposób, w jaki bogactwo i dobrobyt się manifestują. Gdy zdamy sobie sprawę, że pieniądze to coś więcej niż zwykłe fizyczne transakcje, rozumiemy, że przyciąganie ich wymaga więcej niż wysiłku czy ciężkiej pracy. Kluczem jest dostrojenie naszej wewnętrznej częstotliwości do wibracji obfitości, której pragniemy.
W buddyzmie koncepcja karmy, czyli prawa przyczyny i skutku, uczy nas, że energia, którą wysyłamy do wszechświata, wraca do nas na różne sposoby. Dlatego, aby przyciągnąć dobrobyt, ważne jest, aby odżywiać energię, która jest klarowna, pozytywna i skoncentrowana. Pomyśl o dobrobycie jak o ogrodzie, który musisz pielęgnować. Nie wystarczy zasadzić nasion i czekać, aż same wyrosną. Musisz podlewać, nawozić i stworzyć odpowiednie warunki, w których wzrost stanie się nieunikniony. Ten proces odżywiania swojej energii polega na dostosowaniu swoich myśli, emocji i działań do rodzaju obfitości, którą chcesz manifestować. Twoje nastawienie to gleba, która musi być żyzna. Powinna być podlewana pozytywnymi myślami i wolna od chwastów, czyli negatywnych myśli, aby nie blokowały twojego postępu. Być może teraz myślisz, jak mogę podnieść swoją wibrację i przyciągnąć energię obfitości? To tutaj rytuały stają się kluczowe. W tradycji buddyjskiej rytuały mają na celu zakotwiczenie naszych intencji i skierowanie naszej energii w określonym kierunku. Umieszczenie trzech symbolicznych przedmiotów pod swoim łóżkiem działa jako codzienne przypomnienie, że dobrobyt jest w twoim zasięgu. Te przedmioty działają jak magnesy energii, przyciągając bogactwo, gdy śpisz, w momencie, gdy twój umysł jest najbardziej otwarty na energię wszechświata. Prawdziwa moc rytuałów tkwi w ich zdolności do utrzymywania nas w kontakcie z częstotliwością bogactwa. Jak powiedział Budda, wszystko, czym jesteśmy, jest wynikiem naszych myśli. Włączając te rytuały do swojej rutyny, wzmacniasz energię potrzebną do materializacji swoich najgłębszych pragnień. Teraz odkryjemy moc goździków w odblokowaniu dobrobytu. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego ranka, czując się całkowicie dostrojony do przepływu bogactwa wszechświata, gdzie troski finansowe znikają, a możliwości płyną naturalnie. Może być zaskoczeniem, ale prosty przedmiot, który może być w twojej kuchni, może być kluczem do tej transformacji. Goździk, starożytna przyprawa, jest rozpoznawany w różnych kulturach nie tylko za swój smak, ale także za swoje potężne właściwości energetyczne i metafizyczne. Ten przyprawa to coś więcej niż aromatyzowanie potraw. Działa jako pomost między światem fizycznym a niewidzialnym polem energii, które nas łączy. Kilka lat temu poznałem mistyka w Stambule, który podzielił się ze mną starożytnym sekretem. Wyjaśnił, że goździk od wieków był używany do aktywowania potężnych manifestacji, szczególnie w odniesieniu do przyciągania dobrobytu i sukcesu. Stosując goździk świadomie w rytuałach, łączysz swoją energię z odwieczną mądrością cywilizacji, które wykorzystywały go jako narzędzie do manifestacji.
Każdorazowe włączenie tych elementów do swojego życia oznacza dostrojenie się do wieków duchowych praktyk, które niosą potencjał transformacji twojej rzeczywistości finansowej. Zastanówmy się chwilę nad prawdziwym znaczeniem obfitości w twoim życiu. Kiedy używasz goździka w prostym rytuale, takim jak umieszczenie go pod swoim łóżkiem, wykonujesz coś potężnego. Dostrajasz swoje intencje do energii dobrobytu w sposób praktyczny i dostępny. Fizyka kwantowa uczy nas, że wszystko we wszechświecie składa się z energii wibrującej na różnych częstotliwościach, a to obejmuje możliwości, pieniądze, a nawet relacje, które przyciągamy. Dzięki swojej naturalnie wysokiej wibracji goździk działa jak przewodnik, dostrajając twoją energię do przyciągania bogactwa. Aby przyciągnąć dobrobyt, twoja energia musi być dostrojona do tej częstotliwości. Goździk działa jako środek, który pozwala osiągnąć to precyzyjne dostrojenie. Może zastanawiasz się, jak to może działać, kiedy śpię? Odpowiedź tkwi w potędze podświadomości. Podczas gdy twoje ciało odpoczywa, twój świadomy umysł się uspokaja, ale podświadomość pozostaje aktywna, wychwytując energię wokół ciebie. Goździk, znany ze swoich właściwości przyciągania bogactwa, harmonizuje się z tym stanem receptywności, pracując cicho podczas gdy śpisz. Umieszczając aktywator obfitości pod swoim łóżkiem, zakotwiczysz tę energię w jednym z najbardziej intymnych miejsc swojego życia. Ten prosty akt służy jako stałe przypomnienie dla twojego świadomego umysłu, że przyciągasz bogactwo. A gdy zasypiasz, potężna energia goździków wraz z symboliczną wartością monety działa w harmonii z twoją podświadomością, aby manifestować obfitość. Teraz zapytaj siebie, co dziś robisz, aby dostroić się do energii obfitości. Czy rozważałeś, jak proste przedmioty, takie jak goździk, mogą być potężnymi narzędziami do przyciągania dobrobytu i sukcesu? I jakie myśli, świadome lub nieświadome, mogą blokować twój postęp? Praktyka jest prosta i zajmuje tylko kilka minut, ale jej wpływ może być głęboki i długotrwały. Podczas snu wysyłasz jasną wiadomość zarówno do swojego świadomego ja, jak i podświadomości, że jesteś gotów przyjąć obfitość we wszystkich jej formach. Energia goździków przyciąga bogactwo, podczas gdy moneta symbolizuje pieniądze i dobrobyt, który pragniesz zamanifestować. To mały gest, ale jak powiedział Budda, dzban wypełnia się kropla po kropli. W ten sam sposób małe wysiłki dostrojenia energetycznego tworzą fundamenty życia pełnego obfitości i sukcesu. Podziel się swoimi doświadczeniami i zostaw komentarz, pisząc tak, jeśli już rozpocząłeś proces dostrojenia się do energii obfitości. Może już zacząłeś manifestować dobrobyt i możesz nacisnąć numer jeden, aby wskazać swój postęp.
Twój udział wzmacnia Twoje zaangażowanie, a także inspiruje innych, aby podążali tą drogą sukcesu, bogactwa i spełnienia. Zgodnie z naukami Buddy, prawdziwy sukces, bogactwo i dobrobyt wykraczają poza samo materialne bogactwo. Są głęboko zakorzenione w wewnętrznym spokoju, praktykowaniu uważności i hojności, którą oferujemy światu i sobie samym. Aby kroczyć tą ścieżką mądrości, musimy zrozumieć, że nasze myśli są nasionami, które kształtują naszą rzeczywistość. Jeśli stale karmimy się negatywnymi i autodestrukcyjnymi myślami, nasza percepcja świata będzie zniekształcona, prowadząc do cierpienia i niezadowolenia. Jednakże gdy wybieramy skupienie się na pozytywnych myślach i konstruktywnych działaniach, pielęgnujemy żyzną glebę dla pełnego, obfitego i harmonijnego życia. Właściwy wysiłek, jak nauczał Budda, wzywa nas do stawienia czoła rozproszeniom i źródłom negatywności, które nas otaczają. Media społecznościowe, niekończące się wiadomości i presja, by nieustannie rywalizować w pracy i życiu społecznym, mogą łatwo uwięzić nas w cyklach niepokoju, zazdrości i stresu. Jednak jak mądrze powiedział Budda, ty, tak samo jak każda inna osoba we wszechświecie, zasługujesz na swoją miłość i uczucie. To nauczanie przypomina nam o znaczeniu samoopieki i łagodności wobec siebie, zwłaszcza w czasach ciągłych wyzwań. Kiedy mówimy o właściwym wysiłku, nie oznacza to, że sukces przyjdzie wyłącznie dzięki intensywnej pracy fizycznej, niekończącym się godzinom czy zaciętej rywalizacji. Zgodnie z naukami buddyjskimi, prawdziwy sukces leży w harmonii między umysłem, ciałem a duchem. Kierując nasze wysiłki na pielęgnowanie wewnętrznego spokoju i równowagi, dostrajamy się do naturalnego przepływu życia, a sukces materialny często pojawia się jako konsekwencja tej głębokiej więzi z naszą esencją. Jeśli dzisiejsze refleksje wniosły wartość w Twoją podróż, pamiętaj, aby polubić ten film, zasubskrybować nasz kanał i włączyć powiadomienia. Nie przegap kolejnych filmów, w których będziemy nadal odkrywać, jak starożytna mądrość może przynieść transformujący wpływ na Twoje współczesne życie. Dziękuję za to, że byłeś ze mną do końca. Niech Twoja droga będzie oświetlona przez pokój, obfitość i odkrycia, które w znaczący sposób zmienią Twoje życie. Do zobaczenia wkrótce z kolejnymi naukami, które wzbogacą Twoją podróż.